Otwarte konsultacje selekcyjne to pomysł innowacyjny trenera Andrzeja Wolańskiego. W porozumieniu z trenerem koordynatorem Filipem Sikorskim postanowili tworzyć formularz zgłoszeniowy dla trenerów tych mniejszych klubów, tych, do których nie jesteśmy w stanie dotrzeć. W ciągu 2 dni sprawdziliśmy ponad setkę dzieciaków, z których na pewno ktoś dołączy do grupy, która była już selekcjonowana na jesień. Coś, czego nie było wcześniej. Po tych 48 godzinach wiemy, że jest to potrzebne i kluby te mniejsze, te bardzo oddalone od Opola, tam gdzie nie moglibyśmy być byśmy wcześniej, docenią tego typu inicjatywę.
Wspólnie z trenerem Pawłem Zdegą w trakcie jednostki treningowej na otwartych konsultacjach zwracamy szczególną uwagę na działania indywidualne zawodników oraz sprawność ogólną. Ocena sprawności ogólnej odbywała się na podstawie ćwiczeń Animal Movesów. Uczestnicy mieli w tym największy problem. Widać, że w klubach nie jest jeszcze prowadzone to na tak szeroką skalę. Liczymy, że poprzez te konsultacje trenerzy przekażą zawodnikom jakieś ćwiczenia w tym zakresie.
Podczas tego weekendu mieliśmy możliwość zobaczenia dużej ilości zawodników z całego województwa. No niestety najsłabiej wyszła ta część motoryczna ogólnej sprawności. Widać bardzo duże deficyty. Fajnie by było, jeżeli takie elementy byłyby wplecione w jednostkę treningową, ale też musimy pamiętać o tym, że każdy zawodnik musi dać coś od siebie i parę minut dziennie takiej indywidualnej pracy powinien mieć każdy z zawodników.
Cieszy nas to, że pojawili się nowi bramkarze, którzy nie byli testowani na konsultacjach selekcyjnych bramkarskich. Zwracamy uwagę na wyszkolenie techniczno-taktyczne tych bramkarzy, ich mental i przydatność do drużyny.
Wstałem o 5:30, uszykowałem się, spakowałem się i wyjechałem. Bardzo intensywny trening i taki właśnie lubię trening. Na razie Messi, bo bardzo lubię patrzeć, jak on okiwa przeciwników i chciałbym się sam nauczyć takich trików.
Dobrze było. No, było tutaj trochę rywalizacji, było ciężko, dobrzy są. No i mam nadzieję, że jeszcze jakoś wystąpię. Najtrudniejsze było kiwanie, bo oni dobrze grają w obronie i to dlatego nie mogłem pokazywać swoich trików.